Pokonał bestię, która wróciła do królestwa Beliara.
No hej, a więc pozdawałem, co miałem pozdać na uczelni. Pograłem już w Lola. Zrobiłem patch preview z Buniem i wracam do Gothica.
I zobaczył Adanos, że prysła równowaga między ładem i chaosem, i zaklął Innosa, by ten odebrał człowiekowi swą boską moc.
Tak czy inaczej muszę zobaczyć, na czym stanęliśmy. Mamy obecne zadanie. Torben udzielił mi swojego poparcia. Jeśli otrzymam błogosławieństwo od kapłana Adanosa i kapłana Innosa. Dobra, będziemy gadać. No cześć Watras.
Niech łaska Adanosa będzie z tobą.
Kim jesteś?
Nazywam się Watras. Jestem sługą Adanosa, strażnika niebiańskiej i ziemskiej harmonii. Co mogę dla ciebie zrobić?
Pobłogosław mnie. O.
Przybywam, by prosić cię o błogosławieństwo.
Dlaczegoż miałbym cię pobłogosławić, nieznajomy?
Chcę zostać czeladnikiem u jednego z mistrzów w dolnej części miasta.
Mogę udzielić ci błogosławieństwa, przybyszu, ale przecież nic o tobie nie wiem. Opowiedz mi trochę o sobie.
A co chciałbyś wiedzieć?
Uratowałem świat.
Powiedz mi, skąd pochodzisz i co sprowadza cię do tego miasta.
Zabijanie smoków?
Mam ważną wiadomość dla przywódcy paladynów.
Co to za wiadomość?
Hy, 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 hy. Cóż. Dobra, neutralnie.
Wkrótce wydarzą się straszliwe rzeczy.
Straszliwe rzeczy, tak? A skąd to przypuszczenie?
O dobra, pojedźmy z nim na ostro, zobaczymy, co się będzie.
Powiedział mi o tym mag Xardas. To on wysłał mnie, bym ostrzegł paladynów.
Ten nekromanta, a więc żyje i on cię tu przysłał. Kim jesteś naprawdę?
Podróżnikiem z dalekiego południa. Czy udzielisz mi teraz swojego błogosławieństwa?
Dobrze, podsumujmy. Jesteś podróżnikiem z dalekiego południa, któremu nekromanta Xardas powiedział, że wydarzą się wkrótce straszliwe rzeczy. I zamierzasz ostrzec o tym paladynów. Myślę, że coś przede mną ukrywasz. Jeśli obawiasz się, że przekażę komuś to, co mi powiesz, możesz być spokojny. Przysiągłem zachowywać wszystkie powierzane mi tajemnice dla siebie.
A co z tymi wszystkimi ludźmi?
Oni nie rozumieją nawet połowy z tego, czego ich nauczam. Nie musisz się obawiać. Zacznijmy jeszcze raz od początku.
Dobra, przybyły smoki.
Niedaleko stąd zbiera się potężna armia. Jej przywódcami są smoki, a celem podbój całego kraju.
Smoki. Mówisz o istotach, o których zwykle wspominają tylko legendy.
Powiedział
Wiem, że jest on mądrym i potężnym mistrzem magii.
dawnym skazańcem z kolonii więziennej Khorinis. Czy udzielisz mi teraz swojego błogosławieństwa?
O, wbiłem level.
Dobrze, podsumuj.
No dobra, podsumuj się.
Jesteś któremu że armia i zamierza...
Tak jestem. Tak.
Brzmi to dość niewiarygodnie, dlatego muszę przyjąć, że kierują tobą szlachetne pobudki. Idź więc z błogosławieństwem Adanosa, mój synu.
Gdzie mogę znaleźć jakiegoś kapłana Innosa?
Najlepiej rozejrzyj się po targowisku. Znajdziesz tam wysłannika klasztoru.
Możesz mnie uzdrowić?
Adanosie,
No dobra, dobra, fajny, fajny gadżet, czyli nie chcę się od ciebie żadnej magii uczyć na obecną chwilę. Idziemy na ten targ, jak dobrze pamiętam, to jest tu przy tej bramie.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach.
Będzie stał gość.
Nie wiem, czym on się tak denerwuje.
Musimy w końcu znaleźć tę pracę.
Ktoś musi
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Nie mogę zajmować się wszystkim i wszystkim.
Gdybym sama tego nie widziała.
To opowiada
Takie rzeczy.
Rozumiem, że to ty.
Co mogę dla ciebie zrobić?
To bardzo to wszyscy widzieli.
Szukasz duchowego wsparcia?
Mniej więcej.
Pragniesz skierować modlitwę do Innosa?
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Czy też chcesz złożyć niewielką ofiarę w złocie
Sama widziała.
Nie, nie chcę złożyć ofiary.
dla naszego kościoła?
I pracuję niemal przez cały dzień.
Ej, przyszedłem po błogosławieństwo.
Przyszedłem po błogosławieństwo.
Przyszłam żyć w niedobrych czasach.
To dobrze, to bardzo dobrze.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Z pewnością zechcesz zasilić święty kościół Innosa jakąś skromną sumką.
Słyszałam co innego.
Zaraz gościa zabiję.
Właściwie to potrzebuję twojego błogosławieństwa, żeby zostać czeladnikiem w dolnej części
Słyszałam co innego.
Nie mów.
miasta.
Ależ, synu, bez skromnej ofiary nie będę cię mógł pobłogosławić.
Naprawdę sama widziałam.
Jak inaczej mógłbym się upewnić co do twoich dobrych intencji wobec
A będzie jeszcze gorzej.
I pracuję niemal przez cały dzień.
Najświętszego Kościoła Innosa?
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Muszę porozmawiać z paladynami. Czy pomożesz mi skontaktować się z nimi?
Mój mąż uważa inaczej.
Musisz dostać się do górnego miasta.
Niczego jej już nie powiem.
Jednak wstęp do niego zarezerwowany jest dla obywateli i straży miejskiej.
A będzie jeszcze gorzej.
A będzie jeszcze gorzej.
No i oczywiście dla nas, magów ognia.
Jak mogę zostać magiem ognia?
Musisz wstąpić do naszego zakonu jako nowicjusz.
To opowiada takie rzeczy.
Niewykluczone, że po jakimś czasie zostaniesz przyjęty do kręgu magów.
Słyszałam co innego.
Lepiej by było, gdyby się przymknął.
Jednak ścieżka prowadząca do tego celu jest długa, kręta i pełna wybojów.
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Mój mąż uważa inaczej.
Jakoś mnie tam nie ciągnie.
Kto opowiada takie rzeczy?
Ile wynosi przeciętna ofiara?
To zależy od twojego stanu majątkowego.
Daj spokój, nie opowiadaj mi takich rzeczy.
Gdybym sama tego nie widziała.
Zobaczmy, ile przyniosłeś.
Nie wierzę w to.
Masz ponad 100 sztuk złota.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Nasz pan powiada, dzielcie się, jeśli macie czym.
Mój mąż uważa inaczej.
Kościół przyjmuje twoją jakże hojną
Nikomu tego nie powtarzaj.
O ty łajzo.
ofiarę. Błogosławię cię w imieniu Innosa, albowiem on jest światłem i
Tajemnica, o której wszyscy wiedzą.
Pracuję niemal przez cały dzień.
sprawiedliwością.
Kto to opowiada takie rzeczy?
Dobra. Mamy te błogosławieństwo i wtopiliśmy na tym trochę kasy.
Nikomu tego nie powtarzaj.
Wcale mi się to nie podoba.
A będzie jeszcze gorzej.
Co za haracz.
Lepiej by było, gdyby się
Zatłukę gości potem, ale dobra. Idziemy teraz zgłosić się do mistrza. I mu wytłumaczyć, że jesteśmy pobłogosławieni, że jesteśmy w dupę z kasą i że chcemy pracować.
To było oczywiste.
Co z twoją zgodą, mistrzu?
Czy Watras dał ci swoje błogosławieństwo?
Ano dał.
Tak.
A czy otrzymałeś również błogosławieństwo od kapłana Innosa?
Oczywiście.
Tak.
Więc otrzymasz także moje błogosławieństwo. Niezależnie od wybranej ścieżki, bądź dumny z dobrze wykonywanej pracy, chłopcze. Nie sądzę, żeby coś...
Możesz mnie nauczyć, jak otwierać zamki?
Nie wiem, czy można ci zaufać. Kto wie, możesz być Nie nauczę cię niczego, dopóki...
Tylko nie mów, że o tym nie wiesz. Co wiesz o tym chłopskim buncie?
Chodzą pogłoski, że ziemianin Onar wynajął najemników, aby miał już pewnie dość oddawania Skutkiem tego w mieście rosną ceny żywności. Gospodarstwo Onara leży na wschód stąd. Nie wiemy, czy toczą się tam jakieś walki. Jeśli chcesz wiedzieć więcej, porozmawiaj z
Dobra, nie wie, czy mi ufać, okej, świetnie. Zadania. Się pogubiłem. No dobra, on się zgodził. Został Konstantino, ale on w sumie się też zgodził, alchemikiem jakoś zostać nie chce, więc chyba to pominę. U kogo ja w ogóle chcę teraz zostać czeladnikiem? Dobra, może tutaj. U ciebie, bo podobno najlepiej płacisz.
Nie może tak dalej być.
Chociaż.
Moje zdanie i tak nikogo nie obchodzi.
Ojej. No to będzie tak. Jeżeli zostanę u tego typa, to będę mógł skurować pewnie i takie zdolności, takie bardziej myśliwskie dostanę. A u niego będę miał kowalstwo. Jakoś tak mam takie przeczucie. A nie wiem, trudno. Chodź, ty byłeś koksem.
Hej, ty! Kiedy mogę zacząć pracę jako twój czeladnik?
Przydałby się nam, jeśli chodzi o mnie, ale Torben dał ci swoje błogosławieństwo.
No okej.
Bosper chciał mnie od tego odwieść. Sam chce, żebyś odbyłem z nim krótką. W końcu się Konstantino jak zwykle o nic nie dba. Powiedział, że jeśli chodzi o niego, możesz się uczyć czego tylko chcesz.
No i dobrze.
A Mateo powiedział, że nigdy... To oznacza, że zaskarbiłeś sobie przychylność czterech mistrzów. Wystarczy, żebyś został przyjęty na czeladnika. Jesteś gotów, by zacząć u mnie terminować?
No. Okej.
Wchodzę w to.
Dobrze. Nauczę cię, jak wykuć porządny miecz.
No, będę miał w końcu broń.
Poza tym czas, żebyś nabrał sił. Marniejesz mi w oczach.
Naucz mnie, jak wykuć porządny miecz.
To dość proste, chłopcze. Weź kawałek surowej stali i trzymaj ją w ogniu, aż rozgrzeje się do białości.
Nie trzeba mi więcej.
Wtedy nadaj broni kształt na kowadle. Twoje pierwsze miecze nie będą doskonałe, ale powoli wszystkiego się nauczysz.
No okej.
Chcę być silniejszy.
Ode mnie tego nie dostał.
Rozpakuję wszystko w siłę.
Wróć, kiedy
O, dokładnie.
Już nabrałeś mózg. Przyjdź, gdy będziesz chciał się nauczyć czegoś więcej.
Dobra. Chciałbym wykuć broń.
Nie trzeba mi więcej.
Czy ja mam jakąkolwiek stal? Czy ja w ogóle mam cokolwiek? Ale mam szajsu tutaj.
Nie mów, że o tym nie.
Nie mam. Czy udostępnisz mi taki gadżet?
Hej!
To znowu
Czemu nikt mnie nie słucha?
Jakie są moje obowiązki jako czeladnika?
No właśnie.
możesz zgadywać 3 razy.
Kuć, kuć i jeszcze raz kuć?
Słyszę o tym po raz pierwszy.
Nie jesteś tak głupi, na jakiego wyglądasz. Płacę od ostrza. Nie pracujesz, nie dostajesz pieniędzy. Proste. Nauczę cię też wszystkiego, co musisz wiedzieć. Wykuwanie magicznych mieczy to zadanie dla doświadczonych kowali.
Oczywiście.
A do tego wiele ci jeszcze brakuje.
Myślę, że dobrze wybrałem.
Jeśli potrzebujesz miejsca do spania, możesz się zadekować w moim domu. Jak do tej pory wszystko jasne?
Okej.
Nie trzeba mi więcej kłopotów.
Więc od ciebie kupię stal, tak?
Hej!
Nowa twarz w mieście, co? Nazywam się Brian. Jestem czeladnikiem mistrza Harada.
Mówią to i owo.
Mogę od ciebie kupić broń?
Raczej nie. Jestem tylko czeladnikiem. Broń robioną w tej kuźni strażnicy zabierają do wież, gdzie jest przechowywana. Ale jeśli ma to jakikolwiek związek z kuciem, to może potrafię ci pomóc.
Co mogę u ciebie dostać?
Mogę ci sprzedać kilka stalowych prętów.
Dobra, mamy dwa stalowe pręty. Teraz będziemy koksić. Dawaj do później, gościu. O, jak nagrzejemy tę stal. No, tam było, że do białości, tak? Dawaj, dawaj. Już? Zobaczmy. Gorąca stal. Dobrze. Jeszcze jedną, bo mam dwie. Chcę dwa miecze wykuć. Jeden sprzedam, drugi sobie zostawię. Tylko co ja mam dalej robić? Chociaż teraz chyba muszę zostać jakimś obywatelem miasta. Z tego co pamiętam. Teraz tak, rozbić, tak? Samodzielnie wykuty miecz. Teraz do wody?
Czym?
Co, nie chcesz do wody? No nie, to taki patologiczny miecz jest od razu? O, no dobra. Bo wiecie co? Kiedyś było tak, że jak się wykuło ten miecz, trzeba było go przygasić i potem naostrzyć. I on miał całkiem konkretne statystyki.
Hej!
Chcę sprzedać broń.
To znowu?
Chcę sprzedać broń, którą wykułem.
Dobrze, daj to tutaj. Dobrze, oto twoja zapłata.
O kurde, 100 sztuk złota dostaliśmy. Ej nie! Nie wszyscy... O, dobra, dobra, nieważne. Myślałem, że oddałeś mu dwa. Sorry. Zobaczymy. Najpierw zapis, słuchajcie, bo już udało mi się zostawić. Dobra. Żebyśmy wiedzieli, na jakim etapie jesteśmy. Dzień trzeci. Jeszcze został jakiś Mateo, on mnie nigdy nie widział. Nie wiem, gdzie jest jego sklep. Nawet wiecie co, nie chcę go szukać.
Przecież wiadomo od dawna.
Skoro już jestem tym czeladnikiem, jest dobrze. Tu był gdzieś ten tłusty paladyn.
To było oczywiste.
A ja chyba tam na górę jeszcze wejść nie mogę.
W zupełności się z tobą zgadzam.
No właśnie.
Stój! Do górnego miasta wpuszczamy jedynie obywateli Khorinis oraz oddziały królewskie.
To rzeczywiście prawda.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Jestem szanowanym obywatelem Khorinis. Pozwól mi przejść.
Mnie to i tak nikt nie słucha.
Cokolwiek skłoniło mistrzów z Khorinis do przyjęcia cię jako ucznia, nie chcę nawet o tym słyszeć.
Musiały pojawić się problemy.
Posłuchał niewłaściwych ludzi.
Możesz wejść. Ale uważaj, jeden wybryk i będziesz miał poważne problemy.
Trudno mi w to uwierzyć.
Dobra. Hurra, dostaliśmy się do górnego miasta.
Przecież wiadomo od dawna.
Tak wygląda górne miasto. Wszyscy super bogaci.
Kobieta szorująca podłogę.
Czego tutaj szukasz?
No dobra, już mnie tu nie ma.
Odejdź! Mądra decyzja.
Fajnie. Tłusty paladyn. Tutaj się nic nie dzieje. Jakaś ziomalska fontanna, a zaraz będzie noc. A ja porozmawiam z tym typem. Co tu robisz?
Co tu robisz?
Kim jesteś? Wygląda na to, że chyba nie wiesz za bardzo, co się tutaj dzieje.
Nie wiem. Mów mi.
Nazywają mnie Gerbrand, ale dla ciebie jestem pan Gerbrand, jasne?
Nie.
Rozumiem.
Uważaj na słowa. Lepiej traktuj mnie z należytym szacunkiem, bo możesz wpaść w kłopoty. To ja pociągam tutaj za sznurki. Jeśli ktoś sprawia kłopoty, to czeka go spotkanie ze mną. Więc lepiej, żeby czym prędzej opuścił miasto, albo pożałuje. Większość ludzi w porcie pracuje dla mnie. Jeśli kiedyś będziesz szukał pracy, byłoby lepiej dla ciebie, żebyś mi się dobrze kojarzył.
Coś nowego?
Tacy jak ty nie mają tu czego szukać. Tutaj mieszkają szanowani obywatele, a nie włóczędzy i oszuści. Jeżeli kiedyś uda ci się zdobyć bogactwo i szacunek, to być może spotka cię tutaj cieplejsze powitanie.
No dobra. Czyli gościu jest taki z deka niefajny. O rany.
A, to znowu ty.
No nie żartuj.
A więc udało ci się w końcu przedostać do górnego miasta.
Zgadza się.
Panują tutaj pewne prawa, których musisz przestrzegać i